Dzień dobry. Łukasz razem.
i Adam Milczowie
Dzisiaj będziemy wiercić dziurę w całym.
A mianowicie?
Przeprowadzimy test zlicowania wkrętów w płycie G-K Knauf wykonanej w innowacyjnej technologii IMG TECH.
Później ten sam test powtórzymy na konkurencyjnej, standardowej płycie.
To co? Gotowi, żeby wkręcić się w temat razem z nami?
Ja już nie mogę się doczekać.
Różnicę widać gołym okiem. W płytę Knauf IMG TECH wkręty zagłębiły się idealnie równo. Nie ma tu żadnych uszkodzeń. Oto zasługa jednorodnej struktury rdzenia.
No, w przypadku płyty standardowej już nie jest tak różowo. Mamy tutaj sporo wyszczerbień, dodatkowo niektóre wkręty wkręcone są zbyt mocno, a niektóre wystają poza lico płyty. Wygląda to mało estetycznie.
Podsumowując, praca z płytą Knauf IMG TECH jest dużo bardziej przyjazna dla wykonawcy, na czym zyskuje również efekt końcowy.